Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem! I wszyscy się przedstawiają teraz w komentarzach. Każdy pisze w komentarzu swoje imię. Pewnie będzie najwięcej Adamów. Albo nie, pewnie będzie najwięcej Sebastianów może? Nieważne. <laughs> Zaczynajmy. A więc skończyliśmy w tym miejscu, wybijając cały, ale to cały obóz, yy, jak to nazwał nasz główny bohater, włóczęgów. Z amunicją i ze, z, z, ze snajperką. E, jeśli chcielibyście więcej Days Gone'a, to piszcie śmiało w komentarzach. Dawajcie też łapy w górę, będę wtedy wiedział, że chcecie go więcej, bo troszeczkę się zajarałem. Lecimy w kierunku mm, chyba naszej wieży, jeśli dobrze pamiętam.
Ach, cholerne świrusy.
A, świruski tutaj są, no dobra. Biegniemy, nie, nie ma sensu uważam ich atakować, bo szkoda moim zdaniem amunicji.
Cholera.
A...
Ruchy.
Ruchy, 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 tak, czyli trzeba biec.
Biegiem.
Słyszę, że mnie goni gnój. Tak, ewidentnie mnie goni. O nie. Wezmę już od razu sobie tą broń.
Pieprzony deszcz. Jak nie świrusy, to zaczyna kurwa padać.
Okej. <laughs>
Czemu tu ciągle pada?
Ten bohater jest taki jak ja.
Gdzie ja jestem? Muszę być już blisko.
Jak nie świrusy, to kuźwa ciągle pada, tylko że on używa brzydki, brzydszych słów. Jesteśmy już powoli u celu. Staminy brak, to źle, bo...
Muszę się dostać do motocykla.
No jazda.
Coraz bliżej.
Coraz bliżej. Świrusy przed nami gdzieś. No, stamina.
Muszę go znaleźć. No, dziecinko. Gdzie ty kurwa jesteś?
<laughs> Ale to... <laughs> Strasznie klnął.
No w końcu. To tu go zostawiliśmy.
Coś on. Ale to cały czas, na okrągło. A, tu go zostawiliśmy i nie ma motocyklu, okej. Kto by się spodziewał?
Maszyna zniknęła.
Zostawiłeś go na środku drogi, mordo, przykrywając patykami, no. Czemu nie za murkiem? Ośle jeden patentowany.
Kurwa!
Czego się spodziewałeś?
Niech cię, Copeland!
Copeland?
Hej! Ty jesteś z obozu Copelanda! Gdzie mój motor, kurwa? Hej, stój, czekaj! Orzesz ty! Nie zabrałem ci maszyny! Słowo! Nie zabiję cię! Przestań uciekać! Jezu Chryste! Spytaj Copelanda, ja nic nie wiem! Hej! Chcę tylko mój motocykl! Nic nie zrobiłem! Orzesz, kurwa! Dobra, to teraz cię zabiję.
<laughs> Okej, zombiaki.
Boozer, jesteś tam?
Zombiaki i brak... No serio, na mnie, a nie na niego. Weź się odwal.
Ludzie Copelanda zdążyli go zgarnąć. Idę do jego obozu. Deacon bez odbioru.
No... Ale brak staminy to jest dramat. To jest tak upierdliwe. Kolejne ścierwo przed nami. Szybko, bo mnie zaatakuje. One mają takie coś, że jak jestem blisko nich, to potrafią zrobić taki szybki cios. Szybki atak i to mi się w ogóle nie podoba, ale to niestety jest przesrane. No nie, no jeszcze woła kolegów. No nie, no weź, bo on jest szybki! E! Biegnij!
Weź się odwal, ty krzykaczu. No czemu on tak wolno biega? Mordo, bo cię dogoni, no. Ja pierdzielę, szybko. Copeland! No i zamknął tą bramę osioł jeden.
Jenson, to ty?
Jakiś skurwiel podjebał mi motor!
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi. Musisz pogadać z Manny.
<laughs> Dobra, właśnie do niego szedłem.
Okej. Mamy inny obóz. Dobrze, że nie są wrogami, bo wszyscy myślałem, że są wrogami, ale w tym przypadku akurat się z nimi dogadujemy. Spoko mają ten obóz, fajny. Ups. Co tu się dzieje? Mechanik, w ogóle spoko, bo to...
Hej, Manny.
Manny.
O, dawno cię tu nie widziałem. Albo byłem zbyt zajęty. Pracuj ciężko, a dostaniesz michę.
Ta, życie obozowicza.
No, życie obozowicza.
No, no jest ich masa.
Czytałem kiedyś książkę Zen i sztuka naprawy motocykli. Znasz ją?
Nie, nie miałem czasu na czytanie książek w dawnych czasach.
No, prowadziłem warsztat, Farewell. Kazałem ją przeczytać mechanikom. Bycie mechanikiem wymaga wielkiego spokoju umysłu. <laughs> Spróbuj pracować z pustym brzuchem.
Dobra, dobra, no.
Na pewno się skupisz.
Manny, szukam motocykla.
Serio? O, o, o. Tego nie chcesz.
A czemu nie?
Dopiero co go przywieźli. Jakiś durny sukinsyn porzucił go w syfie, żeby zardzewiał. Do tego go zajeździł. Ten głupek chuja wiedział o motocyklach.
<laughs> Tak mówisz?
No, mówię ci. Był strasznie zniszczony. Znaczy, rozłożyliśmy go. Nawet nie miał pompy paliwowej, aby się przydała.
O, stary, pompy paliwowej. Takiej jak ta?
E, no tak.
Właśnie takiej, Manny.
O, okej, okej. Widzisz, kiedy mówiłem głupek, miałem na myśli e, tych głupków, którzy przywieźli maszynę. Wiesz, nie przywiązali jej porządnie, przez co cały czas obijała się na pasę i...
Dick, pogadajmy.
Niezła rozpierducha tutaj była.
Wczoraj oberwaliśmy.
Czemu tą pompę paliwową zostawiłeś nas? No nie, zapomnisz o niej potem.
Znowu wyczyścili.
Mordo, weź tą pompę paliwową, proszę.
Już dwa razy tu byli.
No nie da się jej wziąć, ja walę.
Ciebie i Boozera.
Wiesz, jak jest. Ludzie w syfie mówią różne rzeczy.
Ludzie w syfie mówią różne rzeczy.
Ludzie tutaj dbają o swoich. Ale po kilku dniach bez jedzenia... Sam wiesz, jak jest.
W jeziorze nic nie ma?
Łapiemy trochę pstrągów. Do jeziora spływa woda z roztopów. Nikt go nie zarybia i wkrótce nie będzie czego łowić.
Ale ma bliznę.
Chyba wszędzie tak się dzieje.
Nie fajną.
<clears throat> A ten tu skupiony celuje z tej broni maszynowej.
Za dzieciaka przyjeżdżałem tu polować ze staruszkiem. Budowaliśmy ambony myśliwskie, kładliśmy na dole lizawki i jazda. Czasami mieliśmy tyle dziczyzny, że nie mogliśmy tego przejeść.
Z tego co wiem, kiedyś takie zabawy były nielegalne.
Wiesz, ojciec uznawał jedno prawo. Konstytucję Stanów Zjednoczonych. Szkoda, że nas teraz nie widzi.
Konstytucję stanu.
Ameryka, kraina wolności.
Bez dwóch zdań.
Ale to jest wysoko, zajebiste to jest. Lubię takie szałasy. Taki trochę The Forest, no. <clears throat> Okej, co my tu mamy za info?
Widziałem ostatnio Leona.
Tak?
Miał mi coś przywieźć.
Tak mówisz.
Ludzie tutaj bardzo cierpią, Dick.
Ach, Leon! Tak, mówiła, że zniknął. Nikt go nie widział.
Hmm. Hmm. To może tak. Znajdź jego skrytkę i wróć do mnie. Do mnie, Dick. Jeśli tak zrobisz, wiesz, zobaczymy, co dalej.
Motocykl, który twoi ludzie ukradli, a potem rozebrali na części.
To złom, Dick, złom.
Aha.
Hmm?
Będę to miał na uwadze.
Fajna czapka.
Co?
Nie, ta.
Trzymaj łapy przy sobie.
Wyluzuj. Leon nosił taką czapkę, nie?
Cope, przysięgam ci, że...
Dosyć. Chcesz robić interesy w moim obozie? Musisz zrobić dla mnie parę rzeczy.
Cope! Kurwa. Okej. I tak tu jestem, więc czego chcesz?
To mi się podoba. Grupa włóczęgów napada na moje konwoje zaopatrzeniowe. Wprowadzili się do wieży radiowej na zachód od góry O'Leary. To nie twoje podwórko?
Nie, nie moje, ale zajmę się nimi.
Tak właśnie myślałem.
A to nie byli ci, którzy przypadkiem nas też chcieli zaatakować? <clears throat> Czyli to jest inny obóz yy, dupków. Dupków, głupków. Dobra, spinkalamy stąd, lecimy w takim razie w tripa. Fajnie byłoby tutaj zdobyć jeszcze jakąś amunicję, bo mamy jej mało. Shotgun był zarąbisty przeciwko zombiakom, a w tym przypadku nie mamy amunicji, więc troszeczkę średnio. Ale, ale, ale... Warto się przejść przez ten obóz, bo może w związku z takim, można powiedzieć, neutralnym nastawieniem tego ziomka Copelanda do nas i odwrotnie, nie jest jakiś sojusz, tak dlatego mówię, taki pakt o nieagresji bardziej. Może mimo wszystko da się skorzystać z ich amunicji i ich zasobów, ale w, w, serio w to wątpię. Prędzej nie będzie tego możliwego do zgarnięcia tu nigdzie. A jak będzie, to bardzo możliwe, że jak zgarniemy, to się będą wkurzali albo nas y, uznają za wroga. Więc na to trzeba uważać. Póki co zejdźmy z tego drzewa, bo jest gigantyczne.
Na dole był mechanik i może też będzie jeszcze coś takiego, proszę bardzo, trofea na przykład. Zbadaj, zobaczmy, co to jest.
Cześć.
Cześć! Zdawanie trofeów. Dostarczając zdobyte uszy świrusów zbieraczom trofeów, zyskasz zaufanie obozu, w którym przebywają i zarobisz kredyty. Różne świrusy zapewniają różne nagrody, okej.
Jak się masz?
Sprawdźmy, co my tu mamy. Mamy tutaj ucho rojaka. Rojo, mordeczko. Mm, sprzedaj sto, sprzedaj. Okej, sprzedaj jeden, sprzedaj stos, okej. Sprzedaj wszystko. Sprzedaj stos.
Hej, dobra robota.
Ucho traszki, czyli tych małych gówień.
Nieźle. Wygląda, że masz co robić.
I to jest wszystko. Zaufanie plus osiem i coś tam jeszcze, czego nie zdążyłem zauważyć.
Spoko.
Sp- <laughs> Spoko!
Przynosisz jakieś trofea? No dobra.
Spoko!
Na razie.
Kuchnia. Eee, co my tu mamy? W kuchni. Obozowe kuchnie. Dostarczając zdobyte mięso i rośliny do, do obozowych kuchni, zyskasz zaufanie i zrobisz, i zarobisz kredyty. Różne rodzaje mięsa i roślin zapewniają różne nagrody. Spoko jest to, że sprzedaję i zdobywam zaufanie, bo na przykład w Red Dead Redemption było tak, że albo oddaję na obóz, albo sprzedaję. Różne miejsc, różne rodzaje mięsa i roślin zapewniają różne nagrody. No dobrze, to już chyba czytałem. E, mamy tylko porzeczunkę. I wydaje mi się, że mogę ją sprzedać, bo nie, nie wiem, czy Deacon, nas, nasza główna postać, coś żere, czy nie żere, ale sprzedam na wszelki wypadek. Proszę bardzo, zaufanie cztery. Zdobyto trofeum kuchenny zaopatrzeniowiec. No patrzcie, zrobili ze mnie kuchennego zaopatrzeniowca. Zajebiście, naprawdę. Czyli ja jestem w stanie y, tylko sprzedawać chyba, a nie kupować. Mm, kogo my tu jeszcze mamy?
Nie szukam dzisiaj kłopotów.
Handlarza. Amunicja, proszę bardzo. Obozowi handlarze. E, obozowi handlarze, a, obozowi handlarze, han, handlarze, handlarze, nie wiem czemu. Okej, nieważne, błąd. Obozowi handlarze sprzedają składniki potrzebne do stworzenia broni. E, do stworzenia broń, amunicję i zaopatrzenie. O ile zadbasz o odpowiedni poziom zaufania kredytów, wyższe poziomy zaufania pozwalają odblokować nowe przedmioty. Po zakupie, po zakupie broni zostaje ona automatycznie dodana do twojej szafy na broń. A szafa znajduje się póki co w naszej wieży.
Chcę tylko pooglądać.
Zaopatrzenie lub szafa. Pokażmy zaopatrzenie. Amunicja, ale to jest do czego? Amunicja do karabinu, amunicja do pistoletu. Eee, mamy siedemdziesiąt centów, czy dobrze mówię? I częściowo uzupełnię amunicję. Tylko częściowo, kurczę. W sensie... Teraz pytałem, co e, amunicja do... Aha, to jest ten karabin snajperski. On był spoko całkiem. Moglibyśmy uzupełnić tą amunicję do siedem dyszek. To są centy, czy to są dolce? To są chyba centy. Kredyty, nieważne. siedemdziesiąt kredytów mamy. Eee, no ja myślę, że tylko nie wiem ile mam w pistolecie. Warto byłoby to zobaczyć, szczerze mówiąc tego teraz nie widzimy. Może w szafie to zobaczę. Podstawowe, boczna, mm, magazynek dziesięć. Ale to jest pojemność, to nie jest... Yy... Da się też uzupełnić stąd. Chciałbym też zobaczyć...
Co, nie masz dość kasy?
Yy... Mamy jedenaście amunicji do tego.
dziewięć bełtów, które mogę sam tworzyć, trzy mołotowy i, i ten cały sztucer, jeśli tak go mogę nazwać.
Mogę w czymś pomóc?
Dobra, mm, zaopatrzenie. Kupmy tą amunicję do tego, mm, do tej, do tej snajperki.
To wszystko?
Eee, zostały mi dwa kredyty.
Okej.
Bardzo mało. Ale pozyskaliśmy to dzięki... A, jest motocykl z powrotem.
A, Dick, Dick.
Nice.
Czekaj, chciałem cię tylko przeprosić. Nie wiedziałem, słowo.
Masz blade pojęcie, ile czasu spędziłem dłubiąc przy tym motocyklu? To był motocykl włóczęgów, Manny.
No wiem, no wiem. Wynagrodzę ci to, przysięgam. Z- zrobiłem coś nowego.
Fajnie.
<laughs> To gówno nazywasz motocyklem?
Wiem, to nie jest...
Na trytytkach.
Słuchaj, rozejrzę się za nowymi częściami. Załatwię to. Przysięgam.
Dobra, co z moim customowym bakiem, Manny? Wiesz, tym, który dostałem od zmarłej żony. Za czymś takim też się rozejrzysz?
Jezu, Dick, przepraszam.
Zejdź mi, kurwa, z drogi.
Hej, stary, nie chcę...
Ej, stary, nie chcę... K, k, k. Włóczęga na wzgórzu. cztery tysiące P D, cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt na cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt. Spoko. Nie wiem, co to są te znaczniki. Wiem tylko, że cztery tysiące expa dostałem, ale o co chodzi? No chyba, że full misję zrobiłem, chyba o to chodzi. sto procent, czyli wszystko, co, co miałem zrobić. Mm, co było, że kontynuuję eksplorację obozu Copeland, bo nie została taka... Obóz Copeland. tysiąc do zaufania. tysiąc czterdzieści pięć na pięć tysięcy. Nie wiem, co to może oznaczać. Ale czy mi się wydaje, czy dostałem stówkę? Ostra jazda, trzydzieści trzy procent. Buzer i ja nie ruszam na północ, dopóki nie naprawię motocykla i nie zdobędę lepszego sprzętu. I zarazem nie naprawisz mu ręki, o tym też pamiętajmy. Um, Okej. siedem procent bez spoczynku, dziesięć procent łowca obozów yy, łupieżców. Wątki fabuły, kontynuuj wątki fabuły. A, i to już są jakieś szczególiki. No to tego nie chcemy. A, i to była jego żona. Bez spoczynku, to jest ta jego lacha. Lacha, co ja gadam, Boże. Eee, wróć, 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 bo tutaj mandry, odry, wątki fabuły, jakieś inne mapa. To nas interesuje. Co to jest? Eee, strefa lęgowa e, u szalonego Williego. To tam byliśmy w tym magazynie. Potem biegliśmy z tamtym ciulikiem, dotarliśmy do em, tego Coplanda, ale dobrze pamiętam. Tu się znajduje kryjówka nasza. A tu gdzie byliśmy? A, i tu był początek misji, znaczy tu był początek gry chyba, bo cisnęliśmy na tym motocyklu przez te tereny, ścigając tamtych ziomków. Dobra.
Hej, pójdę...
Mm.
Słuchaj, Manny, stało się.
Pójdę się tylko rozejrzeć.
Aha, to jeszcze z nim gadałem, a mi się to odpaliło samo. Ale Manny se poszedł, dobra. Pobieranie nie zostało ukończone, kontynuuję eksplorację obozu Coplanda. E, Manny.
Many, many, many. Obozowi mechanicy. U obozowych mechaników zatankujesz motocykl, a także naprawisz, sub, spersonalizujesz i ulepszysz jego części. Tankowanie bym sobie odpuścił, bo tankowanie widzieliśmy, że często te baki gdzieś tam leżały w, w, w różnych budynkach, więc wydaje mi się, że na to nie ma spięcia.
Mam trochę towaru na stanie.
Co innego jednak z nowymi częściami, bo poza częściami, które nazywają się złom, czyli nie części, tylko złom, no to nic innego nie widziałem. Wygląd, lakier, wydajność. Wydaje mi się, że na początek wydajność, szczególnie, że tam jeszcze ma na coś załatwić, więc nie wydaje mi się, że nie ma sensu kompletnie. A pytanie, czy jest sens w ogóle customować, szczególnie, że mam stówkę fajną. Warto byłoby za to kupić... Yy... Tylko jeszcze zobaczmy, tylko silnik, coś tam. Aha, czyli silnik najlepszy mamy, jaki może być. Wydech najlepszy mamy, jaki może być, z tego co widzę, bo tam reszty są poblokowane. Yy, obecnie wyposażono, brak sakw, ok, czyli sakwy to jest kolejny level. E, standardowy bak, no niestety mamy nieporządnie standardowy. Rama też standardowa, wszystko jest standardowe, więc nie mogę tego ulepszyć. Wydaje mi się, że musimy poczekać i też z tymi ziomkami, mechanikami sobie tutaj jeszcze e, troszkę pogadać, podziałać. Reflektory. I to też wszystko jest, widzę, z tego co tu można zauważyć. Wszystko w standardzie wyposażone, czyli nam zrobił co może, bo więcej nie może. Lakier. Lakieru nie będę wymieniał, szkoda kasy, bez sensu.
Hej, jak chcesz tylko stać.
E, pełny i w pełni naprawiony, więc nie ma sensu grzebać więcej.
Dobra.
Aha, i motocykl zniknął. To też ciekawa sprawa. Przed chwilą tutaj stał, ale niech wam będzie. Aha, motocykl jest tutaj, okej.
Będę tu.
Teleportował się.
Chyba.
Ale czemu nie mogę go odpalić? Jest...
Słuchaj, możesz coś kupić, ale to wszystko.
No no, nieważne. Mm, kto do mnie gada cały czas?
Jak sobie chcesz.
Kupmy sobie jeszcze troszeczkę ammo. Chociaż zobaczyłbym jeszcze, co tu się znajduje, bo było przed chwilą napisane, że to jeszcze nie wszystko. Pewnie jeszcze powinno być miejsce, w którym...
Manny, no daj mi rzucić okiem.
Nie wyglądasz za dobrze.
Kto mnie tutaj coś mi... Cały czas coś do mnie gada. Mechanik jest tutaj.
Czego chcesz?
Jak sobie chcesz, Manny.
Wydaje mi się, że jeszcze jakiegoś medycznego sklepu brakuje. W sensie może nie sklepu, ale takiego stanowiska. Medyczne też by się jeszcze nadało. I cały czas mam na górze napisane co chwilę, że nie ukończono tego eksploracji tego obozu, ja żeż walę, no. A nie wiem, co gdzieś tu jeszcze kryje. A może gdyby włączyć to? No tamtego ziomka już byłem.
Dobra, mniejsza z tym, Manny.
U niego byłem.
Masz coś do powiedzenia w tej kwestii?
Ale to jest wszystko, no na, na mapie widzę, że już tutaj nie mam niczego do zrobienia. Stanowisk więcej nie widzę. Brakuje mi tylko tego takiego typowego medycznego stan- stanowiska.
Nie szukam dzisiaj kłopotów.
Trofea, handlarz, mechanik.
Do mnie mówisz?
No i co to wszystko? Co mogę zrobić? Yy, nie można zapisać gry z dala od motocyklu lub łóżka. Okej, ale nie, nie, to, nie, to mnie interesuje. Interesuje mnie teraz to. Mapa i cele. Okej. Okay. Menu umiejętności, menu umiejętności. Inventory.
I storylines. Storylines. Okej, opcjonalna nawigacja. Lewo, prawo, góra, w prawo jest mapa, na dole są umiejętności, w lewo jest nasz ekwipunek i na górze jest storyline, czyli nasz wątek fabularny. Opcjonalna nawigacja, naciśnij, żeby otworzyć, zamknąć menu, okej. No to otwieram menu, chcemy fabuły. Co mam teraz zrobić? Wątek fabularny, otwórz, otwórz. Wypal wszystkie gniazda w strefie lęgowej świrusów. To nie jest nasza misja. Postęp, znajdź, znajdźki, trofea. Ale jeszcze przecież była inna mm, misja ta do tego ziomka, żeby wybić tamtych, yy, tamtych skurczybyków. No dobra, to w takim razie sprawdźmy sobie mapę. Może na mapie to będzie zaznaczone. On mówił, że na yy, zachód od góry yy, L'Oreal. Czyli gdzieś tutaj? Nie wiem, cholewka. Na mapie mamy tak, mamy mechanika, <clears throat> mamy motocykl, mamy Z Z, czyli chyba łóżeczko,
Facet, mówiłem ci, ja nic nie zrobiłem.
Manny, <laughs> tylko...
północ, kucharz, amunicja, kartę, czyli trofea, czyli stąd
Czego chcesz?
No?
wszystko teoretycznie. Pytanie tylko, czy jak, no to już kupmy też tą amunicję, bo to jest akurat coś, czego potrzebuję.
Szukasz czegoś konkretnego?
A, do pistoletu, no tu mi to akurat dużo dało.
To wszystko?
E, I też do tego sztucra, <clears throat> snajperki, przepraszam.
Mogę coś jeszcze dla ciebie zrobić?
Szafa.
Nie.
Zero dostępnych. To mam, to też mam. Okej, olewamy go.
Dobra. Jasne.
Mam wszystko. Motocykla tu nie mogę odpalić z tego, co widzę. Wyjść. Pobieranie nie zostało ukończone. O co chodzi z tym cały czas? Kontynuuj eksplorację obozu Copeland. No.
Czego chcesz?
Zaczyna mnie to irytować.
Słuchaj, Manny, stało się.
Utknąłem. Utknąłem trochę w tym wątku tutaj. <clears throat> Mam eksplorować, ale z drugiej strony kurczaczki pieczone, no nie widzę czego tu jeszcze, co tu jeszcze mogę sprawdzić. Może na górę mam pójść, nie wiem, no. Myślicie? I don't know. A spróbuję sobie wyjść. <clears throat> Może jest taka opcja. Mogę wyjść? Nie mogę wyjść. Czyli nie dokończyłem eksploracji. No the fuck is going on? Jeszcze raz wejdę do kucharza. Siema. Okej, nic tu nie mamy, zajebiście. A da się kupić? Nie da się kupić, no tak jak myślałem. Eee, mamy też zaliczoną już babeczkę.
Hej, Dick, słyszałam, że rozważałeś jazdę na północ. Do Smith Rock czy jakoś tak.
Strasznie jego imię mi się źle kojarzy. W sensie czasem słyszę to, co chcę słyszeć chyba.
No, Boozer mi mówił parę dni temu. Gdzie on się w ogóle podziewa do cholery?
Słuchaj, jestem tu tylko, żeby oddać parę... Tak, tak, będziemy ruszać na północ. Po prostu czas już ruszać dalej.
Posłuchaj, ja też jestem gotowa ruszać dalej, wiesz. Jestem jak wy. Wychowałam się tu. Jasne, Cope był dla mnie dobry, ale za dużo tu wspomnień, wiesz. Jeśli ty i Boozer ruszacie na północ, zabierzcie mnie ze sobą.
Jak ja będę pamiętał. Babka od trofeów i od zdechłych uszu na stoliku.
Eee, jasne, mnóstwo wspomnień. Okej, nie, daj mi się zastanowić, dobra?
Chcę ją zgarnąć. Dobra.
Jak będziemy ruszać na północ, dam ci znać.
Trzeba pamiętać o tym, zanim...
Dzięki, Dick. Jesteś najlepszy. O, okej.
Dzięki, siusiaczku, jesteś najlepszy, no zajebiście.
A no...
Nieważne, sorry.
Dlaczego tu jesteś?
Mm.
Chcę tylko pooglądać.
Czy napis dalej wyskakuje? Dalej wyskakuje, no co jest grane? Co mam jeszcze zrobić, no? Może na górę w takim razie muszę iść, no sto procent, no bo co innego jeszcze mogę zrobić, no cholera jasna. A, no bo jeszcze jest, wszędzie jest coś takiego jak zbadaj. Co to oznacza, żebym zbadał? Albo mi się coś zbagowało. Cholera, byleby nie to. Już dzisiaj mieliśmy problem z internetem. Wczoraj, dzisiaj, dzisiaj. No co tu jeszcze muszę sprawdzić? Eksploracja obozu. No w tamtą stronę jeszcze nie poszedłem, więc sprawdźmy to. <clears throat> Może tu coś będzie specjalnego. No tu nic nie ma, co mnie interesuje. On z akaczem tam stał, widzieliście? Tutaj może coś? Kto warczy? A, to ktoś chrapie. Myślałem, że jakieś zombie warczy. Nie wiem, niejasne jest to dla mnie kompletnie, co mam tutaj zrobić. Coś mi tutaj mogło nie zadziałać. Pewnie zaraz się z wami na chwileczkę rozstanę po to, żeby sprawdzić, co tu powinno się stać. Ole bronie. A, dobra.
O, Cope, teraz nikt nam już nie zabierze naszej broni, prawda?
Okej, o to chodziło? Tu jeszcze coś jest.
Wszystkiego najlepszego, Cope. A, chyba miał dzieciaka.
Okej. I co jeszcze? No to było do sprawdzenia co nieco, nie? Teraz pytanie, czy jeszcze gdzie indziej mam to posprawdzać? Natrafiliśmy się już na jakieś info, ale ma zajebistą tutaj w ogóle miejscówę. Ziomek se mieszka bez dachu, z dachem ma jakąś płachtę. Ale ma fajne trofea, zajebiste bronie. I piękny widok. Okej, tutaj sprawdziliśmy wszystko co i jak. A nadal nie wszystko, wydaje mi się, że coś tu jeszcze gdzieś się może znajdować, bo... Cały czas tam jest jakiś trójkąt magiczny. A, łóżko. Czyżbym mógł z niego skorzystać? Mogę, czyli tego nie dokończyłem. Sen. Korzystaj z łóżek w bezpiecznych miejscach, takich jak bunkry czy kryjówka, by spać i przyspieszyć upływ czasu. Niektóre z wyzwań, na przykład oczyszczanie stref lęgowych, umożliwiają różne podejścia w zależności od pory dnia. W pobliżu łóżek można też zapisywać postęp gry. I to było coś, co nam e, chcieli pokazać.
O, przymknę tylko na chwilę oczy.
Nie wiedziałem, że nasz e, e, Dick musi e, się wysypiać.
No jest człowiekiem, zapomniałem się trochę. <clears throat> Popadało. Rozjaśniło się całkiem szybko.
Powinno załatwić sprawę.
Wschód słońca mógłby mógł być bardziej efektowny. No i wyspał się. Mamy ogarnięty już cały obóz, wiemy, o co chodzi. A pobieranie nie zostało ukończone, kontynuuj kol... Nie wytrzymam. Nie wiem, co tam jeszcze mam zrobić. Szybki zapis. Eee, denerwuje mnie to pobieranie nie zostało ukończone. Kontynuuj. Czego jeszcze nie sprawdziłem? Nie wiem, będę kombinował. Tymczasem to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć.